Siemanko wszystkim, tutaj Pat lub patcraft i witam was w pierwszym odcinku serii Let's Play na moim kanale. W sumie to w pierwszym odcinku, czy w pierwszym filmiku na tym kanale. A więc tak, zrobimy szybko seeda, żebyśmy nie siedzieli zbyt długo w tym menu. I potem wam troszkę poopowiadam o sobie, jaki mam zamiar robić, wiecie, jakie filmiki mam zamiar robić, co chcę osiągnąć, coś o sobie itp. Ok, to nazwiemy, jakby nazwać seeda? Może nazwiemy go tak jak mój, albo czekajcie, świat Patcrafta nazwiemy. Świat P A T C R A F T A, ok. Trochę mi mikrofon <laughs> zasłaniał to, co piszę. Ok, mamy świat Patcrafta, też może być, czemu nie? Świat Patcrafta. Ok, teraz <laughs> zrobimy, nie wiem co ja robię, ok. Teraz zrobimy tutaj more i w sumie wpiszemy to samo. Świat Patcrafta. Ok, no i generujemy, wszystko jest git chyba. Ok, zaczynamy. Torum, torum. Ładuje się nam ten. Wow. Troszkę zlagowało. Czemu się zrespiliśmy w wodzie? Się udusimy. Wow. Okej. Jakiś jungle biome. Dobra, to ja tutaj pozbieram sobie drzewko. Wow, jaki lag. Drzewko i wam trochę poopowiadam o sobie. Okej, a więc dlaczego Pat? Pat dlatego, gdyż mam na imię Patryk. Ogólnie, no. A że mieszkam w północnej Irlandii już w sumie 5 lat, no to po prostu tutaj koledzy jakoś zaczęli, ktoś zaczął mówić do mnie Pat, nie wiem. No i tak już zostało, więc stąd Pat. Craft dlatego, że gramy w Minecraft po prostu. Okej, zbierzemy jeszcze troszkę drewna. Bo w sumie jeszcze tutaj pozbieram dużo drewna i już wam poopowiadam więcej. Okej, no to tak. Pokażę wam za chwilkę skina. Chciałem, żebyście jakby mnie poznawali po tym skinie i już wam wytłumaczę, dlaczego tak wygląda, a nie inaczej. Okej, tylko jeszcze parę drzewek. Łop. Okej, tu mi troszkę pospadało. Okej, mamy. Okej, a więc tak wygląda mój skin. Co tu się klikało? F5 chyba. O, okej, tak wygląda mój skin z tyłu. A tak wygląda mój skin z przodu. Dzień doberek.
Uuu. <laughs> Lol, jak mu zakrywa czapka oczy. Okej. A więc tak wygląda mój skin. Dlaczego tak, a nie inaczej? A więc Patcraft, jak sobie to tak powiedziałem, to mi się to po prostu jakby skojarzyło z takim starszym panem. Nie wiem czemu, po prostu taki starszy pan, więc zrobiłem takiego najpierw tą twarz. Wąs, <laughs> jak widzicie, nie był pomarańczowy czy też rudy od początku, był po prostu brązowy. Ale potem wymyśliłem to ubranko, czyli takie irlandzkie ubranko. Wygląda trochę jak leprechaun, czyli taki irlandzki mitologiczny stworek. W sumie to krasnoludek taki mały, który tam przynosi szczęście itp. Okej, no i jest taki zielony po prostu. Chciałem po prostu nawiązać do tego, że mieszkam w północnej Irlandii, dlatego też taki strój ma. Wąs pomarańczowy, dlaczego? Bo po prostu, <laughs> nie wiem, ten brązowy jakoś nie pasował. No i ma też, jak zauważyliście, to takie bardzo jasne, niebieskie, jakby prostokąciki, to są takie okulary, które po prostu mu tutaj tak jakby... Kurczę, wkurza mnie ten song. Czekajcie, muszę wyłączyć. Ua. Dobra, wyłączyliśmy tą muzyczkę. Albo czekajcie, w sumie zostawimy ją tak na 10? 10. Okej, 10. Mamy, okej. To, aha, te prostokąciki to są okulary po prostu, które mu jakby tak jakimś cudem <laughs> balansują na tych jego wąsach dużych. Nie wiem, jak dla mnie fajnie wygląda. Mam nadzieję, że wam się będzie podobało. No i tyle. To tyle na skina. Okej, mamy tutaj właśnie sobie wziąłem, co mam, drewno, więc zrobimy sobie tutaj więcej. Okej, mamy <laughs> dużo drewna, nawet bardzo. Okej, zrobimy crafting table. Sticks, 4 nam się tylko przydadzą. Okej, no i damy sobie go tutaj szybko. Sticks i raz, dwa, trzy. Mamy pickaxe i raz, dwa, trzy i mamy sobie siekierkę. Okej. To by było na tyle. Teraz tą siekierkę użyjemy, żeby to rozwalić. No i co? I będziemy szukać... O, dzień dobry, właśnie ciebie szukałem, baranku. Tak mi się wydaje, że to jest po polsku baranek. Oj, spadł, połamał sobie nogi. <laughs> Okej, tutaj mamy więcej. To będziemy mieli na łóżeczko od razu. Wełenkę. Okej, dzień dobry.
Wow, jakiś straszny music. Gdzie ona poszła? Wow. Gdzieś znikła. Bo to ja wpadłem, a ona tu została, widzicie? A ty, a masz. A masz, dawaj. Okej. Jeszcze, o, mamy już trzy, fajnie. Dobra, mamy już na łóżeczko. Teraz znajdziemy jakiś taki sobie, takie miejsce, gdzie mogliśmy... Wow, jaka fajna góra. Wow. Bardzo fajna. Tam chyba pójdziemy. A co tam jest? Tam jest jungle. Ja nie lubię jakoś jungle bioma, więc tam pójdziemy. Aha, i chciałbym powiedzieć, że od razu, że dlatego, że mieszkam tutaj 5 lat już w północnej Irlandii, to mogę zapominać na przykład czasem, jak się rzeczy nazywają po polsku, więc <laughs> przepraszam z góry. No i też moja ortografia nie jest zbytnio dobra, więc jak będę w deskrypcji jakieś tam błędy dawać, to proszę poprawić mnie w komentarzach. Wiecie, nie lubię mieć złej ortografii, no ale tak już jest, niestety. O kurczę, zapomniałem. Wiecie co, ja grałem ostatni raz w Minecrafta na becie, gdzie... Wow, okej. Na becie, gdzie nie trzeba było jeść, żeby przetrwać, więc troszkę o tym zapomniałem. <laughs> Musimy jakiegoś tutaj chickena zabić. Przepraszam, panie chicken. Wow, chodź tu, gdzie uciekasz? Wow, ale szybki parkour, what? Co on robi? Okej, chodź tu, wow. Udaje, że umie fruwać. Wow, a to co? Ja nie mogę, ile pumpkins. Okej. Dużo tych pumpkinów tam jest. Może weźmiemy sobie jednego, będziemy straszyć te kurczaki. Okej, co ja mówiłem? Wow, on lata, niemożliwe. Myślałem, że kurczaki nie latają. Oj, troszkę spadłem. O, tutaj mamy stone, to też sobie wykopiemy. Okej, no to co chciałem mówić. Jakie filmiki mam nadzieję, czy chciałbym robić, to oczywiście Minecraft, Let's Play. Nie wiem, jak mi one będą wychodzić. Na razie mi się wydaje, że no całkiem nieźle mi idzie. Nie wiem. Zawsze dawajcie lajki, gdyż to mi, czy łapki w górę, gdyż to mi pokazuje po prostu, czy podobają się wam te filmiki, czy nie. To będzie taki filmik testowy, więc może zrobimy tak, że jak dobiję na nim ileś tam łapek, to będę wiedzieć, że podobają się wam i chcielibyście zobaczyć więcej filmików, wiecie, które zrobię. O, już jesteśmy na drugiej stronie. Które zrobię, więc wiecie, będę je robić codziennie, jeśli się wam będą naprawdę podobać, serio. Teraz skończyłem wow, szkołę, A-level skończyłem, nie wiem jak to jest po polsku, chyba matura, nie jestem pewien, więc nie mam teraz co w sumie robić. O, mamy jeden, patrzcie, założymy sobie. Wow. A jak wyglądamy? O, całkiem fajnie.
<laughs> Taki Irlandczyk z dynią na głowie. O właśnie, to się dynia nazywał. Okej. No to mam nadzieję robić let's playe. Też teraz zdaję prawo jazdy, więc co chciałbym zrobić, co by było fajne, no ale to chyba bym potrzebował dużo widzów, żebym miał, bo nie miałoby to sensu w sumie. Chciałbym robić vlogi w samochodzie. Że jedziemy po prostu gdzieś, no nie, i mam kamerkę zamontowaną w samochodzie i będę z wami sobie tam gadać. Chciałbym też robić Q&A, czyli odpowiadać na wasze pytania w przyszłości. Wow, wracaj tu z siekierki. Wow. Okej, w przyszłości chciałbym robić Q&A, czyli odpowiadać po prostu na wasze pytania. Wow, okej, mamy tutaj jedzonko już. Zjemy, kurczę, bo tutaj już widzę, mamy mało życia. I zrobimy sobie jakiś domek za chwilkę. Może tam pójdziemy, w tamtą stronę. O, tam będzie dobrze. Okej. A, no i jeszcze chciałbym robić filmiki może o modach. Pościągam parę modów, poopowiadam wam o nich, wiecie, jak działają, czy są fajne w ogóle. Będę im dawał może ocenę, czy warto, wiecie, na nich grać, czy są naprawdę cienkie. Nie warto ich ściągać. Co jeszcze? Aha, chciałbym 10 minut, żeby te filmiki miały i <laughs> właśnie zauważyłem, że już ten filmik trwa 10 minut. Trochę się rozgadałem, sorki, ale no to cóż, do następnego odcinka wam tam poopowiadam trochę więcej o sobie. I o, tutaj mamy świnki, tutaj skończymy ten odcinek. Popowiadam wam więcej w następnym odcinku. Błagam, łapkujcie ten <laughs> filmik. Nie no, nie żartuję, nie błagam, ale proszę łapkować ten filmik, żebym wiedział, że podoba się wam, że chcecie widzieć więcej. Wow, co tu zombiak robi? Okej, że chcecie wiedzieć, o, wal się, albo w sumie go zabijemy, będzie exp. Chodź tu. Nie żyjesz. Jej. Okej, że chcecie widzieć więcej ode mnie filmików. No i cóż, jeśli dobijemy, nie wiem ile łapek, wiecie co, napiszę to w deskrypcji. Okej, no to to by było na tyle. Mam nadzieję, że się filmik podobał. Cześć, pa, do następnego.